Witam serdecznie. Tematem dzisiejszego odcinka są kontrolery. Z reguły wszystkie kontrolery będą dziedziczyły po klasie bazowej controllers. Tak jak tutaj mamy, nasz home controller dziedziczy po klasie bazowej controller. Nasz kontroler test controller również dziedziczy po klasie bazowej controller. Gdy dziedziczymy po klasie bazowej controller, to wszystkie niestatyczne metody publiczne, czyli tak jak metoda index jest metodą publiczną, nie jest metodą statyczną, czyli wszystkie metody publiczne niestatyczne stają się tak zwanymi akcjami, które użytkownik może wywoływać potem z poziomu przeglądarki internetowej. Gdy nie chcemy, aby metoda była dostępna z poziomu przeglądarki użytkownika, to trzeba ją zadeklarować jako private. Po prostu tutaj nie public, tylko private. Wtedy ta metoda będzie niedostępna z poziomu przeglądarki internetowej lub można dodać specjalny atrybut, ale o atrybutach do kontrolerów powiemy później, w następnym odcinku. Teraz tak, przykładowo do przeglądarki internetowej, kiedy wprowadzimy adres home index, to wywołujemy właśnie naszą metodę niestatyczną publiczną index z klasy HomeController, która znajduje się w katalogu controllers. Jest to HomeControllers. Natomiast gdy wywołamy w adresie internetowym, wpiszemy slash test slash witaj, to zostaniemy, zostanie wywołana metoda witaj z klasy controller test, czyli będzie się odwoływać do katalogu controllers i do kontrolera test controllers i zostanie wywołany ten kontroler, test controller i jego metoda witaj. Dobrze. Do kontrolerów możemy przekazywać parametry. Mogą to być typy proste, jak choćby zwykły integer, string, jak również możemy przekazywać typy złożone, takie jak własne klasy, które sobie zadeklarujemy. Za przypisanie wartości do poszczególnych parametrów odpowiada tak zwany mechanizm Model Binders. Model Binders może on pobierać parametry z kilku źródeł. Z route data, czyli z danych routingu zapisanych w adresie U R L w postaci segmentów. Mogą być także pobierane z pól formularza. Są to wszystkie pola input formularza.
Jak również mogą być pobierane bezpośrednio z query stringa. Ważne jest to, aby nazwy przekazywanych parametrów zgadzały się z nazwami zadeklarowanych zmiennych lub nazwami właściwości, wtedy kiedy korzystamy z przez siebie stworzonych klas. Przejdźmy teraz do przykładów. Pierwszym przykładem, który teraz pokażę, będzie przekazywanie parametrów do naszego kontrolera poprzez query stringa. W tym celu dodajmy sobie nową metodę. Będzie to metoda o nazwie parametry, w której to przekażemy trzy parametry do naszego kontrolera poprzez właśnie query stringa. Będą to parametry typu integer, chociaż zmieńmy trzeci na typ string. Mamy trzy parametry, które, za które pośrednictwem chcę zademonstrować przekazywanie parametrów do kontrolera poprzez query stringa. W tym celu postawimy sobie tutaj breakpointa i uruchomimy naszą aplikację, aby przetestować przekazywanie parametrów właśnie w sposób przy pomocy query stringa. Dobrze, aplikacja się uruchomiła. To teraz musimy wpisać adres, który będzie nas przenosił do naszego home controllera i metody parametry, czyli wpisujemy home parametry i teraz przekażemy do, naszego, do naszej metody parametry za pomocą query stringa, czyli doklejamy na końcu nasz query string, to będzie parametr jeden równa się pięćdziesiąt pięć, następnie doklejamy parametr drugi równa się sto i doklejamy parametr trzeci równa się Tomek. Klikamy Enter. Dobrze, nasza pułapka została wyłapana i sprawdźmy, jakie wartości zostały przekazane poprzez query string do naszego kontrolera. Możemy sobie tu sprawdzić. Parametr jeden została przekazana wartość pięćdziesiąt pięć, parametr drugi wartość sto. Parametr trzeci jest stringiem, a jego wartość to Tomek. Dobrze, zatrzymajmy naszą aplikację. Teraz pokażę drugi sposób przekazywania parametrów do kontrolera poprzez route data, czyli danych z routingu, zapisanych w postaci U R L-a w postaci segmentów. Czyli żeby tak dane przekazać, musimy sobie zdefiniować dodatkową trasę w naszym kontrolerze.
Dodajmy sobie trasę o nazwie parametry, która będzie pobierała trzy parametry. Parametr jeden, parametr dwa, parametr trzy. I gdy mamy już tak zdefiniowaną trasę, to parametry do naszego kontrolera możemy przekazać na drugi sposób, nie w postaci query stringa, ale w postaci segmentów adresu U R L, który na podstawie zdefiniowanej trasy tutaj. Czyli teraz jak uruchomimy naszą aplikację, nasz adres internetowy, który wprowadzimy, będzie wyglądał troszeczkę inaczej. Dobrze, teraz znowu odnosimy się do kontrolera Home, do metody parametry. I teraz nie przekażemy parametrów w postaci query stringa, tylko przekażemy w postaci segmentów. A że my mamy w postaci segmentów mamy nową trasę routingu i tam się nie odnosimy bezpośrednio do, nie wpisujemy kontrolera home ani, ani metody parametry, tylko te własności są zdefiniowane domyślne, tam tylko w adresie mamy przekazać te parametry, czyli przekazujemy parametr pierwszy to będzie sto, parametr drugi będzie czterysta, parametr trzeci będzie Marcin. I teraz klikamy Enter i znowu nasza metoda akcja parametry wyłapała i zostały przekazane parametry. Parametr jeden sto, parametr dwa czterysta i parametr trzy Marcin. A więc wszystko się zgadza. W taki sposób poprzez route data również przekazujemy parametry. Żeby tak parametry musiały, musiały być przekazane, to musimy mieć odpowiednio zdefiniowaną trasę. To jest właśnie nasza trasa parametr jeden, slash parametr dwa, slash parametr trzy. Home i parametry nie musieliśmy wprowadzać, bo home i parametr nie wprowadziliśmy w naszym adresie U R L, a po prostu zdefiniowaliśmy jako wartości domyślne. Dobrze, zatrzymajmy sobie to. Teraz trzeci sposób, możemy przekazywać parametry poprzez dane formularza, czyli poprzez tak zwane inputy. Tego, do tego celu stworzymy sobie jeszcze jedną metodę. Następna metoda, nazwijmy sobie ją parametry dwa i przekażmy do niej nasz typ danych, który to będzie, którym typem danych będzie książka. Możemy sobie zobaczyć definicję, tak naciskając F dwanaście. Definicja książki to jest po prostu tytuł, autor i cena. I teraz naszą książkę będziemy przekazywać do kontrolera poprzez formularz, który sobie tutaj dodałem.
Tak, taki formularz. Dobrze, dodajmy sobie tutaj breakpoint, żeby sprawdzić, czy tak rzeczywiście się stanie. Uruchamiamy naszą aplikację. Dobrze, wypełniamy nasz formularz, wprowadzamy tytuł książki, na przykład programowanie, programowanie A S P kropka net M V C, autor Nowak, cena dziewięćdziesiąt dziewięć i naciskamy wyślij. I akcja naszego formularza została przechwycona przez naszą metodę parametry dwa i do naszej metody została przekazana zmienna a, która jest typu książka i w niej są przekazane wartości, które wpisaliśmy, czyli autor Nowak, cena dziewięćdziesiąt dziewięć, tytuł programowanie A S P kropka net M V C. A więc wszystko się zgadza. Dobrze, zatrzymajmy naszą aplikację. Także dzisiaj pokazałem przekazywanie parametrów do kontroli przez query stringa, czyli poprzez doklejanie parametrów na końcu query stringa. Pierwsza metoda. Druga metoda poprzez zmienną route data, czyli na podstawie danych z routingu zapisanych w U R L-u w postaci segmentów. I trzecia metoda poprzez przekazywanie danych poprzez pola formularza. Wszystkie pola inputy formularza i poprzez wysłanie go przez akcję submit. Na dzisiaj to by było wszystko. Dziękuję.